Hej, to ja, Kariany Kolekcjoner. Sorry, sorry, ale mi przerwało. Otwierałem paczkę, ale mi przerwało i coś, że nic nie otworzyłem. I co od niej dostałem? Perełeczki. Ekstraklasa dwa tysiące osiem dwa tysiące dziewięć. Proszę Państwa. Praktycznie wszystkie naklejki. Nie patrzyłem tego. Przybliż. Ja to, ja tutaj, ja na ten album zrobię oddzielny odcinek, odcinek dla Karoliny. Podam linka na Facebooka, ona jest mega. Co jeszcze? Okładki do Euro, Euro, dwa, y, Euro, sorry, Champions dwanaście trzynaście, nie update. To normalne, mega. I co mi wysłała? Albumik. Może tu się powtarzają. O je, patrzcie, jaki młody Messi. To tak samo wam zrobię oddzielny odcinek. I co mi wysłała? Gratisy, wymiana, wymiana, X D, blister. Uwaga na limitkę. To zaczniemy może od gratisów.
Nie.
Sam jestem mega. Nożyczki, nożyczki, wiesz gdzie były nożyczki?
Nie.
Stójcie, chwila przerwy. Zaraz wrócę. Uwaga, lecimy, lecimy, lecimy. Lecimy. Już jestem. Jedziemy z gratisem. Mała marihuanina. Czekajcie, otworzę poza kamerą. Nie wiem, czy ja ci dorównałem moimi naklejkami, ale tu... Dzięki za torebeczki, przydadzą się. Dobra, no i lecimy. Torebka pierwsza. O, grubo, widać, że otworzyłeś kilka już naklejeczek. Teraz skończyła się edycja. Ale to jest chyba stary Champions League. Aż nie da się wyjąć.
Ty już nie dodałeś.
Późno. Zaraz.
Nie.
Nie chcę tego rozrywać.
Usunęłeś je.
Jak mam to wyjąć? Karolinko moja, kochana.
To jestem. Powiem ci trochę.
Robisz mega paczki, ale to nie trzeba tak zabezpieczyć. Dobra, to jest Champions trzynaście czternaście. Dziękuję Ci za to. Nie mam w ogóle naklejek z tego Barcelona. Celtic jak Celtic, ja się ich sądzę jak sądzę. Jak normalny klub. To nasza wina. I szybko bazóweczki. O, Boateng. Myślę, że się nie obrazisz, jak zrobię z tego dwie części, bo to trochę zajmie. Ja chcę dokładnie przejrzeć wszystko.
Bardzo ci dziękuję, ale to jest... Nie musiałaś mi tych folijek wyskładać, bo widzisz, jak to trwa. Ja tego rozrywać nie chcę.
Żal. Czemu ma być tak
Po co tak zrobiłaś? I tak byłoby dobrze, abyś normalnie wysłała. Ale dobra, dostaliśmy się. Tu mamy bazóweczki, naklejki bazówek z World Cupa. Zapewne nie mam większości z nich, bo mało z tej edycji. Tak samo ci dziękuję. To mamy te specjalne, to tu. To tu. Uff, te naklejki to naprawdę mega.
Nie wiem.
Nie wiem, co ja ci tak dobrego wysłałem. Gratisy miałaś marne, ale ja na takie gratisy nie zasługuję. Wielki kciuk w górę za paczkę, ale tu widać, że będziemy mieli tak, godło Holandii już mamy kilka razy. Bazóweczki. Pięknie poukładane klubami. Dziękuję ci. Będę miał co przyklejać na wolne chwile. Chociaż już nie mam, bo trzeba się uczyć. Teraz minuta. O! Mam nadzieję.
O co?
Mhm.
Wiem.
Tu tak samo są. A tu jest dwanaście trzynaście, jeszcze starsza edycja. Ja cię kręcę, ja cię kręcę. W której ręce, w której ręce. E, ja już na tych gratisach. Jeszcze Polaka mamy, ja pizgam.
Hmm?
Bazóweczki, patrzcie, jakie piękne. Jakie piękne bazóweczki.
Mm-mm.
Celtic nawet. To dobra, zrobimy sobie kilka części na tym, bardzo są bardzo mega przesyłki. To była pierwsza część, zapraszam do drugiej. Pozdrawiam, Kariany Kolekcjoner. Na razie.